Marcin Wrzosek, jesteśmy już po walce z Donem Kasjo i tak, satysfakcja wielka, wygrana, 3 rundy wygrane. Chociaż można było przed ostatnim, przed werdyktem gdzieś tam zawsze zastanawiać się, czy czegoś sędziowie nie wywiną.
Nie dam rady, kurwa, Tomku, Tomku, jesteś ekspertem w sportach walki.
Nie, ja wiem, ja wiem. Ja widziałem to spod klatki.
Komentowałeś ten pojedynek, jak go widziałeś?
Wygrałeś 3 rundy.
Dziękuję. Myślisz, że Don Kasjo z królem zombiakiem przetrwałby jedną rundę w MMA?
Powiem ci... Nie no, w MMA nie masz...
Miałby ciążę pozamaciczną, kurwa, do pierwszej minuty, kurwa.
Jak wydobyłeś taką szybkość, bo to było kluczowe w twoim...
Widziałeś, kurwa, jaki byłem gruby, jaki jestem gruby? 2 dni temu jeszcze wpierdalałem kebaba, mówię, kurwa, nie mogę być taki lekki jak ostatnio, no bo on jest dużo wyższy i dużo cięższy, więc ja pierdolę,
On był odchudzony, on był odchudzony.
jak może być tak wielkim, tak ciężkim i taką pizdą? Ja nie rozumiem, gdyby mi dać takiego gościa, to mówię, wieniec, kurwa, mu przynoszę do ringu.
Słuchaj, ja powiem ci tak.
Pamiętasz, jak Tito Ortiz, jak miał cieszynkę, weź nagraj, że jak pokonał kogoś, to kopał grób, pamiętasz Tito Ortiza? Wciągał jego zwłoki i go tam zasypywał. No to, kurwa, było tak samo.
Pamiętam, jesteś zadowolony? Satysfakcja?
Jest okej. Jest okej. Wiedziałem, że wygram.
Te wszystkie dymy poboczne spowodowały jakąś dodatkową złość i motywację?
Oczywiście, przy całym wyjściu myślałem o mojej córce, spojrzałem sobie jeszcze na jej zdjęcie i mówię, kochanie, to wszystko jest dla ciebie. I też chciałbym właśnie do mojej córki powiedzieć krótki przekaz. Emilko, jeżeli kiedyś to obejrzysz, może już mnie nie będzie na świecie, ale pamiętaj, tata cię kochał z całego serca, walczył o ciebie, chciał się z tobą spotykać jak najczęściej. Niektórzy po prostu nie chcą, pewne osoby nie chcą, żebyśmy się spotykali, nie chcą, żebyś się tobą opiekował i możesz mieć tylko pretensje do nich, nie do mnie, kochanie. Ja ciebie kocham, zawsze chciałem się z tobą widzieć, zawsze chciałem się tobą opiekować i robię co potrafię po prostu, no.
Marcin, nie ma rzeczy nieodwracalnych poza śmiercią, więc spokojnie. Myślę, że wszystko gdzieś kiedyś znajdzie swój finał, swoją, wiesz, swoje właściwe miejsce. Każdy z ludzi przechodzi różne trudne problemy. Myślę, że to jest problem, który przejdziesz, a dzisiaj to zwycięstwo na pewno doda ci energii.
Wiem, no wiem, no kurde, no co, no, trzeba żyć dalej, tak?
Co było trudne w tych przygotowaniach, żeby gdzieś przejść to wszystko, co się wydarzyło na Fame 12?
Chciałem powiedzieć coś, ale no nie będę mówił, bo no wiesz, co było trudne dla mnie w tym przygotowaniu. Tydzień przed walką, osoba, z którą kiedyś łączyło cię wiele, kochałeś ją, dla ciebie całym światem, robić coś takiego, no dla mnie to było najtrudniejsze. I jeszcze to, że nie mogłem się zobaczyć z córką przed walką, bo też zabiegałem o to, żeby zamienić się opieką, no nie udało się niestety, po prostu chciałem ją zobaczyć jeszcze przed tą walką, żeby właśnie, no mówię, ja to wszystko robię dla niej tak naprawdę.
Marcin, ale wiesz, że serce mężczyzny utwardzają właśnie te wszystkie takie tego typu sytuacje i tego typu rzeczy, że jednak to serce gdzieś hartuje się tym wszystkim, a do walki wyszedłeś tak, jakbyś chciał po prostu go zjeść. No tak to widziałem.
No tak jak mówię, no, przed samym wyjściem myślałem sobie o mojej córce i mówię, Nie może zobaczyć, jak przegrywam z tym łachudrą drugi raz z rzędu, a szczególnie, że no, on działa w bliskiej komitywie z tamtą osobą też i no, po prostu nie mogłem pozwolić na to.
Słuchaj, świetne skrócenie dystansu, jak ci się to udało zrobić? Gdzieś to miałeś sparring partnerów podobnych?
Szybszy od tej kurwy.
Nie, no byłeś szybszy, ale nogi też były, nie, nogi by miały też tutaj znaczenie.
Pojedynku 3 lata i ja się rozwinąłem, ja może mam 38 lat, ale ja używam inteligencji do trenowania, teraz o wiele bardziej zszedłem z obciążeń, już nie katuję swojego ciała, ale pracuję nad nowymi meczkami, wprowadzam nowe elementy do mojej gry i rozwijam się, a on zaliczył regres.
A wiesz, co było tutaj kluczowe, że on po raz pierwszy nawet werdykty, gdzie lądował na deskach, dzisiaj nie podważał tego werdyktu. Powiedział, że jeśli sędziowie tak widzieli, że jest okej. Jest to jakiś przyczynek do tego, że gdzieś między wami troszkę się uspokoi?
To już jest koniec tej kurwy.
Ale chcesz jeszcze...
5 albo 6 walk przegrał z rzędu. Pierwszy pojedynek ze mną też przegrał, więc dziękuję, kochani. To był Marcin Wrzosek dla FightSport, Tomek z Fight Sportu. Dziękuję bardzo.
Marcin, powodzenia.